Witam serdecznie, tutaj Djyahoo, tutaj jest gra Forza Horizon, Szybciej Wściekli do D L C, bezpłatny, którego można pobrać z Xbox Live, który prezentuje możliwości Forzy. Nie jest to pełnoprawny tytuł, nie trzeba mieć płyty z Forza Horizon dwa, żeby z nią zagrać, także wszyscy mogą ściągnąć i pograć, a naprawdę warto. Jest tutaj kilka parę fajnych wyścigów, w które można zagrać. Akurat aktualnie robię listę życzeń, ale jak to zrobię, to będę chciał jak najszybciej zrobić wyścig kolejny.
Za czterysta metrów skręć w lewo. Skręć
E, ostatnio skręcać.
Skręć w prawo.
Trzeba jak najszybciej zrobić
Za dwieście metrów skręć w lewo.
wynik.
Skręć w lewo.
Będzie ciężko pobić ten rekord, chyba zaś mi się nie uda. Naprawdę jest bardzo ciężko. Kurde, czemu?
Ponowne obliczanie trasy. Za dwieście metrów trzymaj się lewej strony.
No i niestety się nie udało.
Za czterysta metrów skieruj się na prawo. Trzymaj się prawej strony.
E, dwadzieścia sześć kilometrów. Nie będę już tego powtarzał, ale tak to jest właśnie z listą życzeń. Zresztą mi bardzo ciężko jest zrobić wskazany wynik. Gdzie my musimy jechać teraz? Tutaj, do warsztatu. To jedziemy. Właśnie mam nowego McLarena.
Bardzo fajnie się nim jeździ. Właśnie zdobyłem go, wygrywając jakiś wyścig. Tu nie ma możliwości kupienia właśnie aut, tak jak jest w Forzie Horizon dwa.
Za czterysta metrów skręć w lewo. Skręć w lewo. Skręć w prawo.
Jest troszeczkę gra okrojona.
Za dwieście metrów skręć w lewo.
Jest tylko jedna stacja radiowa.
Skręć w lewo.
O, tym autem się dużo lepiej rozpędzam.
czterysta metrów dojedziesz do celu.
O,
Jesteś u celu.
tym autem to by na pewno zrobił tutaj sto życzeń. Mam wszystkie auta. Toyota, Nissan, Dodge. Muszę wybrać po prostu auto. Nissan, Jeep. No bo to był to. Które to było auto z tym nitro? O, to było to. To było to auto. I teraz możemy jechać na wyścig.
Zawróć, gdy będzie to możliwe.
No, dosyć duża trasa.
Za czterysta metrów skręć w prawo.
Jeszcze się to nitro nie naładowało.
Za dwieście metrów skręć w lewo. Skręć w lewo. Skręć w prawo.
Oj, oj, oj.
Naprawdę bardzo fajnie się gra tą Forzę. To jest najlepszy ekskluzyw na Xboxa. To ma Xboxa, musi zagrać tą Forzę. Tak samo jak i w Gearsy, ale mi się to bardziej Forza podoba. Naprawdę, to jest najlepsza wyścigówka. Lepsza od Need for Speeda. Grałem wiele Need for Speedów, ale jak już zagrałem Forzę, to już po prostu tylko Forza. Trochę mi żal, że już nie będę grał na Xboxie, bo będę chciał kupić PlayStation cztery, wiadomo, wszystkie gry już wychodzą na nowe konsole, a żeby odpalić na komputerze, to trzeba mieć bardzo mocny komputer. A mi się to po prostu nie opłaci. Lepiej kupić konsolę i grać na konsoli. No i PlayStation cztery oczywiście jest lepszą konsolą od Xbox One'a. Ma lepsze ekskluzywy. Tylko nie ma takiej wyścigówki jak Forza, no ale coś trzeba wybrać.
Za czterysta metrów skieruj się na lewo.
Także niedługo będę miał
Trzymaj się lewej strony.
Uuu, PlayStation cztery. Także będę sobie grał w Wiedźmina.
Za sto metrów skręć ostro w prawo.
Ale zrobią to zakręty. Niedługo będzie Wiedźmin.
Za czterysta
Potem Metal Gear Solid. Także trzeba się zapatrzyć. Jeszcze nie grałem w Unity, Assassina.
skręć
Już mnie tak nie kręci.
Skręć w lewo.
Ale chętnie bym jednak zagrał. Bo grałem wszystkie gry Assassin's Creed. Tylko oprócz tej. Także do poznania historii też by się przydało zagrać. No i potem będzie nowy Assassin, który może będzie dużo lepszy
Zjazdem.
od tego, co był. Mam taką nadzieję. Kurde, tu są kręte drogi. O!
O, to nie ten wyścig. Jedziemy dalej.
Za czterysta metrów skręć w prawo. Skręć w prawo.
Uuu. Dobre. Fajnie to auto się prowadzi. Tak nie mam tego nitro, nie wiem czemu. W pierwszym wyścigu akurat miałem, a teraz nie mam. No ale jestem już na miejscu.
Jesteś u celu.
Piętro w hangarze.
Jest tu facet w całkiem nowym samochodzie. To Dodge Charger. Wydaje mu się, że współczesne samochody muscle są lepsze niż klasyki. Wygląda na to, że musisz go sprowadzić na właściwą drogę.
No to zaczynamy wyścig. Pięć okrążeń aż. O, to dłuż, długi wyścig będzie. Zawsze były trzy okrążenia, dwa, a tu jest od razu pięć. To może będzie krótka trasa. Wokół tego hangaru, zobaczymy zresztą. Te akurat te wyścigi są trochę inne niż w Forza Horizon dwa. Będzie troszeczkę przemyślane. Niektóre pokazują naprawdę duże umiejętności tej gry. Jest po to, żeby zachęcić kupić Forza dwa. Naprawdę bardzo dobre D L C. Jeden chyba z najlepszych, jakie grałem kiedykolwiek. I to przynajmniej za darmo. Nie trzeba nic płacić. To jest coś niesamowitego. Ubisoft albo ktoś inny by chciał zaś paręnaście złotych za to.
Choćby wyścig kokardowy, taka trasa. No, mówię, króciutka jest, a będzie kolejne okrążenie. Ajajajaj, tutaj trochę nawaliłem. Cofnę to. Trzeba uważać. Mam ich wszystkich na ogonie. Nie wolno się za bardzo rozpędzić, żeby z trasy nie wypaść. Troszeczkę nawet trasa pod drift. By tutaj mogli zrobić listę życzeń driftowanie. Byłoby fajnie je ukończyć. Długi wyścig to nie będzie, bo już czwarte okrążenie. Mam troszeczkę przewagi nad nimi. No to się w każdej chwili może zmienić. Oj, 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 teraz troszeczkę się zagubiłem. Dogonili mnie, ale muszę uważać teraz. Troszeczkę bardziej zaryzykować. Nie tyle nie hamować. I znowu im chyba uciekłem. Jedziemy, jedziemy. I mamy wielkie zwycięstwo dużą przewagą. Na spokojnie to wygrałem.
Jesteś górą. Teraz będzie musiał ryzykować utratę wozu.
No i tak właśnie wygrywamy wóz po wygraniu każdego wyścigu.
Ten kozak źle znosi porażkę. Chcę jeszcze raz się z tobą zmierzyć. Powiedziałem mu, że nie ma sprawy.
To zrobimy kolejny wyścig. Mamy bliziutko.
Zawróć, gdy będzie to możliwe.
Nic nie muszę zawracać. Pojadę sobie na skróty. G P S czasami też robił błąd.
Jesteś u celu.
Ziomkowi wydaje się, że jego nowy Charger jest na prostych szybszy niż Kuda. Założył się o swój samochód, a ja się założę, że nie ma racji. Zwiększyłem szanse wygrania tego zakładu, bo właśnie zamontowałem ci nitro.
No i teraz wreszcie mam nitro. To, co wam chciałem pokazać, to jest taki pasek właśnie ten niebieski, co jest. I tak sobie i ja się wyprzedzam, nie? Patrzcie na to. A i wyprzedziłem go. Ja już muszę naładować nitro. O Jezus, teraz. Teraz muszę hamować. Kurde, ale to zadupiłem. Cofnę to jeszcze dalej. Muszę jakoś tak wykręcić. Aj.
Musisz zaliczyć każdy punkt kontrolny.
Dobra. Jakoś udało się to zrobić. Ja muszę naładować nitro. Nie naładuję chyba już. No ale to już pokazałem wam, jak to wygrać. To był właśnie taki wyścig, żeby pokazać nitro.
Tak jest, sprawa zakończona. Wynik jest jasny.
Dzięki temu tylko to wygrałem ten wyścig.
Okej, wracaj do warsztatu.
No, i teraz już bym musiał znowu wracać do warsztatu, żeby zaklepać sobie te auto. Tam chyba został mi jeszcze jeden wyścig.
Odstawmy te nowe cztery kółka do warsztatu, żeby zrobić im przegląd.
No ale na razie nie mogę zrobić tego wyścigu, bo muszę dostarczyć, a nie będę już was więcej zanudzał. Także pokazałem wam możliwości Forzy Horizon Szybcy i Wściekli na motywie filmu Szybcy i Wściekli. Jest to darmowe D L C.
Tak jak powiedziałem, warto się zaopatrzyć, przynajmniej pograć troszeczkę już. A jak już nawet to zagracie, to naprawdę będziecie chcieli kupić Forza Horizon dwa, jeśli nie macie. Bo to jest najlepsza wyścigówka, dużo lepsza od Drive Cluba, of The Crew, od Need for Speedów.
Dodge Charger z dwa tysiące piętnastego roku. Współczesny samochód muscle w najlepszym wydaniu.
Jedynie Test Driver jedynka może konkurować z tą grą, bo dwójka już tak nie. Dla miłośników wszystkich ścigałek jest to pozycja obowiązkowa. cztery z dwunastu aut.
Na wzgórzach za Niceą odbywa się wyścig terenowy w ramach festiwalu. Może pojedziesz i pokażesz im, co potrafisz.
Odblokował się kolejny wyścig. A tu mam ten wyścig z McLarenem, żeby go uzyskać, muszę go zrobić, także będę sobie grał już poza nagraniem, to było randomowe granie w Forzie Horizon dwa. Szybciej wściekli. Zagrajcie, naprawdę warto. A mówię, dziękuję wam za dzisiaj. Spodziewacie się jeszcze może jakiegoś nagrania z Xboxa trzysta sześćdziesiąt, a być może już z PlayStation cztery, jak da radę. Zobaczę, jak to będzie. Na razie, cześć.